Siemaneczko, witam was wszystkich, ja jestem Matrox i dzisiaj pogramy sobie w Kung Fu Pandę. Jest to już trzeci odcinek, dzisiaj mamy obronę pałacu.
Jestem już taki głodny. Dawno nikogo nie złupiliśmy.
Wygląda na to, że los się do nas uśmiechnął. <laughs>
O, mamusiu, ratuj!
Coś jakaś taka dziwna ta scenka. Nie wiem skąd.
Hej, Zeng, w porządku?
Zranili mnie. Mam wieści dla mistrza Shifu. Muszę się dostać do pałacu.
Dobra, spokojnie, mam cię.
Aha.
A teraz do pałacu. Zanieś gęś do pałacu. Leć w lewo, w prawo, w górę i w dół, by uniknąć groźnych chmur i wirów. Używaj szybkiego ataku, by pokonać jak najwięcej sępów.
Okej, dobra, to powinno być łatwe. Zadanie dodatkowe, pokonaj 18 sępów. Gdzie? Kłopot mam z tym, że tu jest na odwrót, jak na dół to do góry. No dobra, to jest łatwe, to sobie polatamy tutaj tym naszym kimś, kto kim nie wiem jest. Okej. No kurde! Głupie chmury.
Gratulacje!
No dobra, kurde, ten jego głos tak denerwuje.
Odnalazłem
A. Cały czas mi się myli, do góry, na dół, do góry, na dół. Tak. Fajna obrona pałacu, naprawdę, to jest bardzo... Za niedługo też będę chyba wprowadzał na kanał nową serię, ale co to będzie za seria, się dowiecie w swoim czasie. Na pewno to już będzie bardziej pospolita gra. Że więcej osób będzie miało szansę ją mieć w ogóle. Bo jednak z Kung Fu Pandą to jest stara gra, jak już mówiłem. Yeah.
Się, no to już troszkę lecimy sobie. Troszkę czasu nam to zajęło. A jeju. Naprawdę trzeba od nowa? Czy od jakiegoś momentu jedziemy? No nie wiem. Dobra. Na szczęście od połowy. No kurczę. Co jest przecież? Nie byłem na... Przecież żadną chmurę nie uderzam. Halo. No nie no.
A few moments later. 2,000 years later.
Ojej, no nareszcie.
Mistrzu! Shifu!
Brawo, w końcu.
Mam wieści! Tai Lung jest wolny! Uciekł z więzienia Czorgum, zmierza tutaj, chce przejąć smoczy zwój! A!
Aczkolwiek nie oznacza to, że nie możemy robić pewnych założeń. Tai Lung nie dotrze tutaj od razu.
A, słuchajcie, to świetnie, tylko złapię kanapkę, żeby wzmocnić moje chi.
Musimy ruszać do wioski.
No to już chyba w końcu się będziemy poruszać po.
Dobra! Rozumiem, że pogadamy, jak już wrócicie. Dobra? To ja sobie zjem kanapeczkę.
A!
A, kluski!
Włamanie!
O!
Włamanie! Dziki! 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 Nie! Nie ty!
Ups!
Oni! Musisz ich zatrzymać!
O.
Użyj lamp zionięcia smoka!
Aha!
Nie pozwól złodziejom zabrać skarbów z pałacu. Nie uda ci się, gdy zabiorą całą dwunastkę.
Okej. Ej, o co chodzi? Gdzie oni są? No ej no.
O nie, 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 nie!
Zostaw te kurde, moje to jest. Znaczy nie moje. Tylko tej świątyni. Ta emotywująca muzyczka. Jakieś cuchnące błoto, coś tam.
Okej. Tylko gdzie oni mają zamiar wynosić te skarby, to ja bym chciał wiedzieć. Tylnego wyjścia, tak, dobra. No to chyba to jest tylne wyjście. Myślę. Nie no, bo to wcześniej też tak musieliśmy robić. Okej, tylko sobie muszę kamerkę obrócić. O wiele lepiej. Tylko ta gra bardzo chce obrócić mi tą kamerkę z powrotem. Zębate łajdaki, tak? Aha. Zębaty łajdak do mnie podszedł.
Nie widziałeś jeszcze takich ruchów?
Okej, no co to jest takie proste ogólnie.
A! Zamknij sklepienie, wspinając się i dotykając go!
Gdzie jest to sklepienie? No gdzie jest to sklepienie, no? Może mi ktoś powiedzieć? Ej, gdzie jest sklepienie? Lol? Może mi ktoś powiedzieć? Czy to będzie jakaś tajemnica?
A! Wrogowie...
Ale nie no, muzyka jakby to było jakieś...
Okej, dobra. To nie było trudne. Zbyt trudne. Bo najpierw tego szukałem długo.
Gratulacje!
Dobra, fajnie. Lubię rzadkie monety. Dobra. Banda złodziejskich dzików. To znowu chyba te, co tak kradną te wazy i idą na jednego hita. Poczekamy sobie na nich tutaj. Świńskie kradzieje. Frontowego wyjścia, tak? Aha, tutaj. Nie, ten odcinek to nie jest zbyt ekscytujący, ale poznajemy, jak to było też w fabule chyba tak nie było, chociaż nie wiem. Jakieś dziwne te ruchy wykonuje. Dobra, mamy to. Zaraza z kopytami, tak? Co to znaczy? Szczególnie tutaj widzę, że są dwa wejścia, tutaj są też dwa. Więc pewnie za chwilę będziemy musieli iść do tego przejścia, żeby zebrać, czy zamknąć jakieś drzwi. Co mnie straszycie, no? Nie byłem gotowy na tego typu ruchy. Zostawcie mnie. O. Aż musiałem sobie pączki zjeść, czy coś takiego. Kluseczki pewnie.
Doświadcz mistrzostwa samego mistrza!
Dobra.
Wrogowie w prawej sali! Odbij się od bębna i zamknij sklepienie, dotykając go!
No. Czułem to. <clears throat> To było do przewidzenia. Sorry, jestem chory. Sorry za kaszlnięcie.
Wrogowie!
Zostaw mnie teraz za drzwi. Zamykam drzwi, no. Dobra. Jednak go chyba lepiej pokonam najpierw. <laughs> Dobra. Zamknęliśmy to. Tylko ja tego nie używam, wolę poczekać, aż zajdą. No walnij go, no. Frontowego wyjścia, okej. A, czyli oni i będą kradnąć, i będą atakować, okej. No nie, zostaw ten wazon, no. Nie, zabrali mi. O kurde.
Oni uciekają!
Okej, teraz tylnego. Dobra. Nie. Nie, jednak dalej jest przednie, co to ma być? Zmylają mnie, no zmylają.
Zatrzymaj ich, nim uciekną! To jest banda czarnych dzików!
No kurde.
Oni uciekają!
Dobra. Coś teraz. Chyba nam się udało.
<laughs> Znowu taki <laughs> powiększony szczur.
A, panda! Jak śmiesz rzucać mi wyzwanie!
Jak śmiesz rzucać mu wyzwanie, no? Jak można? Gdzie jest Bobasek? Ojej, ej, troszkę mnie uderzył. Gdzie jest Bobasek? No jejku, Bobasek. Chomik przerośnięty, no tak mają już przerośnięte chomiki.
Co tu się stało? Rozumiem. Dobra robota, pando.
To ja? Znaczy, tak!
<clears throat> Dobra.
Bo no wiesz, użyłem super cudownych, czadowych zmysłów pandy.
No wiadomo, tak.
I tak tylko udawałem, że śpię.
Zawsze trzeba być skromnym.
I wiesz, oni się pojawili i zniknęli.
Skup się! Musisz się skupić! W wiosce usłyszeliśmy, że gang paszczaków zaatakował jezioro Lotosu. Wieści o Tajlungu się rozchodzą. Musimy coś zrobić.
Ojej.
Mistrzu Żurawiu, czemu ty i Po nie zbadacie tej sprawy?
Wow! Ja i mistrz żuraw! Juhu! Ale super! To ja lecę po rzeczy! Ja i żuraw wyruszamy na misję! Wow!
No, dobra. Także ze skromnym naszym żegnam was już. To koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Zasubskrybujcie, dajcie łapkę, skomentujcie i do następnego odcinka. Cześć!